Panie i panowie posłowie, panie marszałku. Zauważmy, że PiS, wprowadzając zakaz handlu w niedzielę, tak naprawdę przyspieszył upadek szczególnie tych małych sklepów, bo duże sieci sobie poradziły, przeniosły część handlu do internetu, natomiast te małe sklepiki tak naprawdę, które często były w galeriach handlowych, popadały. 1/10 sklepów upadła od czasów, kiedy PiS doszedł do władzy. I trzeba powiedzieć jasno, że to padanie w tej chwili sklepów bardzo często ma związek z tym, że się przenosi handel do internetu i przenosi się do dużych sieci. I tak jak kiedyś szliśmy z rodziną w sobotę czy w niedzielę na zakupy, tak teraz po prostu otwieramy laptop czy tablet i kupujemy w internecie. Często u pracowników, którzy też pracują w weekendy, dlatego że potem dostawa jest już w najbliższym dniu, czyli w poniedziałek. I teraz trzeba powiedzieć bardzo jasno. W tej chwili to, co robimy, to tylko naprawiamy błąd, oczywisty błąd, bo trudno było zajrzeć do kalendarza i zobaczyć, że 24 grudnia to jest niedziela. Ale zauważmy, jak źle jest napisana w ogóle ta ustawa, bo przecież wydawałoby się oczywistym, że mądry rząd robi taką zasadę, że rozporządzeniem reguluje, wskazując co najwyżej, ile niedziel w ciągu roku ma być pracujących. Wystarczyłoby wtedy, że w zależności od kalendarza decyduje, kiedy są dokładnie te niedziele, które są niedzielami handlowymi. Ale wy zamiast tego postanowiliście tak to zabetonować, żeby wpisać do ustawy dokładnie dni, w których niedziele są handlowe. Te błędy staramy się w tej chwili naprawiać. Ale prawda jest taka, że likwidując handel w niedzielę, doprowadziliście do sytuacji, w której ludzie zaczęli odchodzić z tych sklepów, dużych sieci handlowych, gdzie są również małe butiki, również często w sobotę, bo był taki tłum, że okazało się, że dużo lepiej kupić gdzieś w internecie, w dużych korporacjach. I tak zyskują Zalando, zyskują różne duże sieci, korporacje międzynarodowe, a tracą mali przedsiębiorcy, którzy poprzednio sprzedawali swoje produkty, a teraz po prostu zwyczajnie nie mają gdzie.